Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj typowy koreański przepis. Przepis na kurczaka chrupiącego jak nigdy dotąd. Przygotujemy sobie moją ulubioną część z kurczaka, a będą to przepyszne koreańskie, chrupiące skrzydełka z dodatkiem niesamowitego sosu. Jesteście ciekawi, jak coś takiego przygotować? Zapraszam na przepis. Oczywiście tego kurczaka możecie robić albo ze skrzydełka, albo z nóżek, albo z piersi, albo z całego kurczaka, ale ja uważam, że najlepiej smakują skrzydełka. I to skrzydełko będę musiał sobie podzielić. Mam tutaj ramię, przedramię i oczywiście lotkę. Lotkę obcinam i mogę ją sobie wykorzystać do jakiegoś sosu, wywaru albo coś. A przedramię oddzielam od ramienia. I tak muszę przygotować wszystkie skrzydełka z kurczaka. Skrzydełka mam już podzielone, więc ramię wrzucam do miski, przedramię wrzucam do miski. Musimy przygotować marynatę. Marynata jest bardzo prosta. Dodaję tutaj taką jedną łyżeczkę soli, nie więcej, a następnie dodaję tutaj pokrojony imbir oraz czosnek. I to wszystko muszę dokładnie ze sobą wymieszać. Najlepiej takiego kurczaka odstawić na 24 godziny do lodówki, ale tak naprawdę 6 godzin powinno mu wystarczyć. A jeżeli się śpieszycie bardzo, wyjątkowo bardzo, to możecie tylko go przykryć i zostawić na godzinę. Wtedy nie wkładajcie go do lodówki, bo to w ogóle nie ma sensu. Więc tak zamarynowanego kurczaka odstawiamy i przechodzimy do sosu. Do rondelka wrzucam imbir, posiekany czosnek, dodaję też brązowy cukier, sos sojowy, wodę, ketchup, mirin, ocet ryżowy, a na samym końcu dodaję pastę gochujang. Jest to koreańska pasta fermentowana z kleistego ryżu, chili oraz soi. Spójrzcie na to, tak ona wygląda. Ma bardzo dużo umami smaku i jest gęsta, lepka, ale naprawdę bardzo aromatyczna. Taką pastę możecie dostać w wielu sklepach. Musicie tylko poszukać. Warto ją kupić, bo ona ma naprawdę niesamowity smak. Te wszystkie składniki teraz wystarczy tylko wymieszać dokładnie i zagotować. Ja ten sos redukuję do momentu, aż nabierze on takiej lepkości i fantastycznej konsystencji. Moi drodzy, spójrzcie, on już jest gotowy. Ten sos jest gotowy. On powinien mieć taką konsystencję. Jak wyciągniemy łyżkę i zrobimy tak, to on się trzyma tej łyżki. Jest fajny, słodki, delikatny.
Taki właśnie powinien być. I na samym końcu dodaję miód. W oryginalnych przepisach jest syrop ryżowy. Jeżeli macie, dodajcie. A jeżeli nie macie, możecie to zastąpić miodem. Teraz wystarczy wszystko wymieszać, odstawić i sos jest gotowy. Jeżeli chodzi o panierkę, to przepisów na panierkę do tego kurczaka jest tyle, co Koreańczyków. Możemy zrobić to albo na sucho. Niektórzy po prostu wkładają bezpośrednio kurczaka i smażą. Tyle. Są też tacy, którzy robią na sucho. Biorą tylko skrobię ziemniaczaną, obtaczają kurczaka i smażą. Ale według mnie na mokro panierka jest najlepsza. I moi drodzy, co ja robię? Wbijam sobie do tego kurczaka jedno jajko, a następnie dodaję jedną łyżkę skrobi ziemniaczanej i jedną łyżkę zwykłej mąki pszennej. To wszystko mieszam dokładnie. Spójrzcie, tak powinien wyglądać ten kurczak. On jest lekko obtoczony w tym jajku, więc w tym momencie zostawiam go z boku, kładę gdzieś i przechodzimy do naszej panierki. Panierka jest bardzo prosta. Daję jedną część mąki pszennej, jedną część skrobi ziemniaczanej. Do tego dodaję taką jedną małą, płaską łyżeczkę proszku do pieczenia i tyle samo soli. Wszystkie składniki dokładnie mieszam i do takiej mikstury przekładam mojego kurczaka. Widzicie? I muszę go dokładnie, bardzo dokładnie tutaj ubić. Zostawmy go w tej mące na jakieś 2 minuty. Niech ta wilgoć wsiąknie. Potem znowu wystarczy tylko wziąć go, otrzepać. O, i tak powinien wyglądać gotowy kurczak. On powinien mieć taką fajną strukturę. Tylko zostawmy go, tak jak mówię, na 2 minuty, bo on jeszcze musi pochłonąć tą wilgoć. Ta mąka musi się dokładnie przylepić do tych skrzydełek. Więc ja tylko wkładam, delikatnie mieszam, a za chwilę będę dociskał i wyciągnę takiego oto przepięknego kurczaka. Moi drodzy, smażymy naszego kurczaka. Możemy go jeszcze raz obtoczyć w tej mące. Chodzi o to, żeby każdy kawałek tego kurczaka był obtoczony. Ja sobie tutaj sprawdzam temperaturę oleju i mam około 160, o widzę 2, 163 stopnie i taka temperatura powinna być. Dlaczego? Bo to jest kurczak na kości. Nie możemy dać mu zbyt wysokiej temperatury, bo po prostu nam się może coś spalić. A tutaj chodzi o to, żeby ten kurczak się podsmażył. Będziemy go smażyć 2 razy i też nie wrzucajmy całego kurczaka naraz. Dajmy mu czas, niech on się tutaj podsmaży, niech ta kość się też ugotuje w tym oleju i wtedy będziemy mieli pewność, że kurczak nie jest surowy. Ja bym go posmażył przez około 8 minut do 10. To wszystko też zależy od grubości waszych skrzydełek.
Po 8 minutach wyciągamy nasze skrzydełka. Spójrzcie, jak one wyglądają. I to jest chyba najlepszy patent, który może być. Ja tutaj mam metalową miskę, do tego sitko metalowe i wyciągam kurczaka w ten oto właśnie sposób. Dlaczego to jest najlepszy patent? No bo tutaj, o, skapnie nam cały ten olej. Nic nam nie zostaje. Olej przechodzi przez sitko i moi drodzy, nie ma tak jak na ręczniku papierowym, że gdzieś tam na dole się ten po prostu kurczak siedzi w tym tłuszczu. On sobie tutaj siedzi, on sobie tutaj odkapnie, on sobie tutaj poczeka, a ja w tym momencie będę smażył następną partię mojego kurczaka. I pamiętajcie, żeby tego kurczaka też nie smażymy od razu. Dajmy mu kilka minut, niech on sobie odpocznie, niech on dojdzie do siebie, a potem zaczniemy drugie smażenie. Temperatura oleju 185 praktycznie stopni i zaczynamy drugie smażenie. Smażymy do momentu, aż skrzydełka będą chrupiące, czyli przez około 4 minuty. Ale one będą teraz chrupiące. Po 4 minutach mój kurczak jest już gotowy i wygląda naprawdę rewelacyjnie. Teraz wystarczy go ściągnąć, odsączyć z tłuszczu. Na rozgrzanego woka wlewam mój sos. Do tego wrzucam moje skrzydełka i mieszam wszystko razem. Niech ten sos obtuli te skrzydełka wszędzie. Spójrzcie, jak to wygląda. O tak, rewelacyjnie. Wykładamy i możemy takie skrzydełka, takiego kurczaka koreańskiego wykładać w dwóch wersjach. Pierwsza z nich to jest bez niczego, czyli tak normalnie solo. Druga wersja to jest ten z woka, który został obtoczony w tym przepysznym sosie. I spójrzcie tylko na to, jak to wygląda. No te skrzydełka naprawdę prezentują się rewelacyjnie. Przepyszny, gęsty sos obtoczył naszego kurczaka. I tu mamy jedną opcję, a tu mamy opcję drugą. I teraz dodatki. Możemy posypać to wszystko zieloną cebulką. Możemy też dodać papryczkę chili. Możemy dodać orzechy prażone, zwykłe prażone orzeszki ziemne. Możemy też posypać to wszystko sezamem. Opcji jest naprawdę sporo. To wy wybieracie wasz ulubiony dodatek. Ale ten gęsty, przepyszny sos to jest naprawdę mistrzostwo świata. Mój kurczak jest już gotowy. Mamy dwa rodzaje, jednego w sosie, drugiego bez. I muszę wam powiedzieć, że w Korei Niezawodnym dodatkiem jest piwo. Ja mam akurat piwo bezalkoholowe, ale zawsze kurczak smażony idzie w dodatku z piwem i z rzepą. Taką rzepę możecie sobie zamarynować. Jest fantastyczna, chrupiąca, lekko słodka, lekko kwaśna. Ale najważniejszy jest ten kurczak. Chrupiący. Spróbuję go i zobaczymy, jak będzie chrupał. Rewelacyjny. Soczysty w środku, chrupiący z zewnątrz. A do tego ten sos. Tego właśnie było mi trzeba. Moi drodzy, jeżeli lubicie azjatyckie przepisy, to przygotujcie sobie takiego kurczaka. Zróbcie go w domu i zobaczycie, że wszyscy będą zadowoleni. Ale polecam Wam też fantastycznego tajskiego pad thaia, czyli makaron ryżowy z przepysznym sosie. Zobaczcie ten film, bo naprawdę warto. Ja się z Wami już żegnam, życzę smacznego i do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę.